W dzisiejszym filmie kontynuujemy nasze polowanie na Huge Easter Yeti, no bo jak wiecie, kopalnia została poprawiona, no ale i tak jak dla mnie mega słabo, jak ją jeszcze 3 razy bardziej zboostują, to wtedy może jeszcze tam wrócę do tej kopalni, ale na razie się na to nie zapowiada, a więc no mamy 174 biliony hardcore waluty i za to wszystko robimy gigantyczny opening. Tylko na początku musimy w sumie pójść sobie do mailboxa, bo tam jest jeden prezent dla was i zresztą zaraz sami zobaczycie. Idziemy sobie tutaj do góry i tutaj mamy w ogóle jajko, jedno za 7,5 biliona ktoś chce, no dobra, to za tyle mogę kupić w takiej promocyjnej cenie w sumie. W ogóle jak mega mocno rap tego jajka spadł. Zobaczcie, że ono już 9 bilionów jest warte. Powalone, że tak cena tego spadła, ale zobaczcie tutaj konkurs na 19 bilionów gemów. Po prostu zostawcie ładny komentarz, no i łapkę w górę i w kolejnym odcinku wylosujemy sobie kogoś, kto wygra 19 bilionów, ale przy okazji w sumie możemy wszystkie gifty posprawdzać. Oczywiście dziękuję za takie ekskluzywy tutaj piękne. Olkowi tutaj, Timowi też dziękuję. No i tutaj 4 biliony od Bea Long, a więc też dziękuję. Tutaj 3 biliony od Micha, a więc też również za te wszystkie pety dziękuję. I jeszcze jeden na dole mega fajny prezent widziałem. Oczywiście za wszystkie dziękuję. Na pewno nam się przydadzą te pety tutaj do maszynki. Tych Safari Catów już mam za dużo, powiem wam. Nie chce mi się nawet tego sprzedawać. Tutaj kolejny do maszynki, a więc też oczywiście dziękuję za te wszystkie gifty. Tutaj kolejny do maszynki od Kubaska, tutaj jeszcze Hipomelon, tutaj kolejny od Kubaska i zobaczcie tutaj od Doma dla mnie taki prezent Huge Balloon Cat, a więc to naprawdę mega ładny huge. I tutaj nie wiem właśnie, czy to jest na konkurs, do podpisu, czy coś jakby zahashtagowało, a więc po prostu odeślę tej osobie tego huge peta, jak będzie chciała mi go wysłać, to jeszcze raz go po prostu wyślę i tyle, no bo nie wiem, czy do konkursu, do podpisu dla mnie, bo zahashtagowało, a więc to nie chcę brać peta, który miał być na przykład do podpisu, ale oczywiście za te wszystkie inne ekskluzywy tutaj również dziękuję, no sporo tego jest. I tutaj na filmie ktoś chce, żebym otworzył, no dobra, to otworzymy sobie na filmie jajko za robuxy i oczywiście taki koszyk, może akurat nam jakiś huge z tego wyleci. No i tutaj dziękuję również za wszystkie inne ekskluzywy, które mi wysyłacie. Jak widzicie, ktoś wysłał 4 dni temu, jakby staram się pokazywać wszystkie, nie odbieram tego, żeby pokazać właśnie to na filmie. Dobra, ale jeszcze tutaj wyślimy 7,5 biliona za to jajko. Normalnie tak nie kupuję, więc nie wysyłajcie mi takie jajko, no ale za 7,5 bilionów jedno sobie mogę kupić. Tylko problem, że przerzuciłem gemy na drugie konto. Dobra, ale na szczęście w banku mamy trochę. Dobra, i teraz wysyłamy tej osobie 7,5 biliona. Dobra, i otwórzmy sobie to jajko i ten koszyk, może coś ciekawego nam wyleci i idziemy otwierać jajko eventowe, które jest tam na górze. Dobra, tutaj zobaczmy, czy coś wyleci, tutaj z tego niestety nic, a czy z koszyka coś będzie? Z koszyka niestety też nic nie wyleciało. Dobra, trudno. Odpalam boosty na 10 godzin i zobaczymy, czy po takim czasie nam coś ciekawego wyleci. Dobra, i powiem wam, że trochę czasu minęło, co najmniej 12 godzin, bo już tutaj w ogóle boostów nie mamy, a więc zobaczmy, czy coś ciekawego nam wyleciało. No tutaj wiadomo, te sekrety i inne rzeczy i teraz mam jeden pomysł. Musimy pójść na Trade Plaza, posprzedawać te wszystkie Golden Hellrocki, bo jak widzicie, ja mam tego mega dużo, kupiłem tego dużo, bo myślałem, że gemy mogą stracić na wartości, no ale nie tracą na wartości, a więc musimy to sprzedać, no jakby widzę, żadnego golda niestety nie mamy, ale ogólnie teraz musimy sprawdzić też jedną rzecz, bo 3 godziny temu był update, a więc to oznacza jedną rzecz, że mogli poprawić znowu kopalnię, bo jakby no troszkę więcej się zarabia, ale nie oszukujmy się, to i tak są śmieszne ilości.
I w ogóle też powiem wam o jednej rzeczy, którą Preston napisał. Nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że Preston coś takiego napisze. A mianowicie zobaczcie tutaj, jakby nie ma tego boostu na potrójne diamenty, który był. I nie ma go dlatego, że Preston napisał na Twitterze, zobaczcie tutaj, że ten boost był zbyt pay to win. No nigdy w życiu bym nie pomyślał, że Preston coś napisze. Może to jest początek dobrych zmian, może Preston w końcu zrozumie, że no jednak dzięki graczom free to play jego gra tyle zarabia, no bo głównie gracze free to play w Pet Simulatora grają. Jakby ludzie, którzy płacą za granie, no to jest raczej mniejszość w stosunku do tych, którzy grają za darmo. A więc może w końcu coś zrobi dla graczy free to play normalnego, a nie da coś takiego, gdzie się nic nie zarabia. No tutaj jest jeden gościu. Zobaczmy, jakby... O kurczę, muszę team zmienić. Załóżmy sobie może jakieś huge. Zobaczmy, jak to z huge'ami leci. 40 tysięcy za rozwalenie skrzynki. No powiem wam, że może znowu trochę to zboostował. Jakby ciężko powiedzieć. Nie, musimy założyć pety pod te enchanty. Zobaczmy w sumie, jak to teraz będzie wyglądać. No teraz założyłem full team. Czy jest lepiej? No trochę tego leci, ale nie wiem, jakiejś większej różnicy niestety nie widzę. W ogóle wy mi też mówiliście, że jakby magnet nie łapie tych worków. Ale no z tego co widzę, to łapie te worki. Zobaczmy w sumie, czy z dalszej odległości gdzieś tam będzie łapać. No nie, no łapie te worki. No nie, może troszkę więcej leci, ale jakiejś takiej super różnicy niestety nie widzę dalej. Nie, napiszcie mi, czy wy widzicie teraz jakąś różnicę. Jeszcze tutaj zobaczmy, jak to wygląda. Tylko tutaj to boosta muszę odpalić. Nie, tutaj to w ogóle ciężko jest to rozwalić. No, za rozwalenie jednego takiego 150 tysięcy gemów, nie wiem, powiem wam, że jeszcze z 3-4 razy to poprawię i może będzie dobrze. Idziemy na Trade Plaza. Dobra, tu mam jakąś taką Trade Plazę, zobaczmy, czy ktoś tutaj Hellrocki wystawia. 18,5, no to nie jest tyle warte, ludzie przesadzają z tymi cenami. Ja się będę cieszył, jak mi po 16 zejdą. Tutaj za 20, no jakby no te pety nie są tyle warte, były warte tyle jeden dzień, bo wszyscy myśleli, że zdrożeją, a nie zdrożały. Dobra, ale ta Trade Plaza nie jest jakaś taka mega super. Idę znaleźć taką pełniejszą. Dobra, tu mam taką trochę pełniejszą. Spróbujmy wystawić po 16,5 te Golden Hellrocki, tylko oczywiście takie ze słabymi bonusami. Nie wiem, na razie tyle spróbujmy sprzedać. Zobaczymy, czy jakkolwiek się sprzedadzą te Hellrocki i zobaczymy, czy ktoś się na to skusi. Dobra, tutaj już dwie osoby są. Dobra, jeden już się sprzedał. To powiem wam, że ja kupowałem je po 16, to 500 milionów zarobię na każdym. Dobra, i drugi się sprzedał, trzeci się sprzedał. Dobra, chyba za tanio jednak wystawiłem. Może jednak są warte trochę więcej teraz. No, powiem wam, że dosyć dobrze jednak schodzą te Hellrocki po 16,5. Nie, to jest dziwne, bo jakby no ludzie sami inflację wywołali tak naprawdę. Dobra, no ale no i tak na tym zarabiamy całkiem nieźle. Po 16,5 się sprzedał. Myślałem, że nie będą tyle warte aż. Czyli może jednak wystawmy trochę drożej te pety. Wystawmy na razie trzy zwykłe po 16 bilionów w takim razie. Myślałem, że aż tyle nie są warte, ale no jednak się sprzedały szybko. Nie, mi powiem wam, że po 16 schodzą zwykłe Hellrocki, a więc przez update, który tak naprawdę nic nie zmienił. O, tutaj jeszcze gościu se huge... A dobra, co z tego jajka dropi huge peta, już myślałem, że może z jakiegoś innego dropi huge peta. A więc tak naprawdę przez update, który kompletnie nic nie zmienił, jeżeli chodzi o gemy, bo i tak się mało zarabia, Podniosła się cena huge petów. No dosyć dziwne to jest, wam powiem. Dobra, ale jeszcze trochę tego wystawiam, bo jeszcze musimy sprzedać trochę tych goldów. Dobra, i powiem wam, że nie pytajcie, co zrobiłem w tym momencie. Chciałem wystawić sobie pikoka. Zobaczcie, ile tutaj jest kont. Tu jest 5 kont w jednym miejscu. I zgadnijcie, czemu tutaj jest te 5 kont. Chciałem wystawić sobie pikoka i zrobiłem to w taki sposób i zawsze klikam B, a nie kliknę B. Nie zauważyłem kompletnie tego, nie wiem, jak ja to zrobiłem, no na automacie to wystawiłem. I tutaj tepło się 5 kont. Jedno z tych kont od razu kupiło tego peta. Chciałem go od razu zdjąć, no ale no nie było szans, bo to dosłownie po sekundzie znikło. Zresztą spróbujemy to zrobić może z ekskluzywem, zaraz sami zobaczycie, chociaż może na innej trade plazie to spróbujemy zrobić, no ale no niestety straciłem 23 biliony w taki sposób, no trudno. Dobra, spróbujmy to zrobić może na innej budce, z innym ekskluzywem jakimś, zobaczymy, czy te konta też tak się tepną, no ale no nie spodziewałem się, że coś takiego się odwali. Pójdźmy na przykład tutaj, no i nie wiem, zaryzykujmy jednego takiego ekskluzywa, on jest 500 milionów warty. Wystawmy go za jednego gema. Zobaczmy, czy coś się stanie. Z ekskluzywami tak to nie działa. Dobra, to tego sobie zdążę zdjąć. No ale powiem wam, że niestety lipa. W ogóle, które konto to kupiło? Jakiś MyMan Normal 5. Nie wiem, czy on w ogóle jeszcze jest na serwerze. Tutaj jest ten gościu. No niestety kupił sobie mojego peta i ma teraz 193 miliony rapu. Jeszcze trochę musimy posprzedawać te pety, bo chciałbym odrobić chociaż do 1,8 tryliona, ale idę z tej trade plazy, bo złe wspomnienia mam tutaj z tą trade plazą. Ale no w jednym momencie się dosłownie tepło 5 kont tutaj, któreś kupiło mojego peta niestety. Tutaj w ogóle za 26 bilionów taki pecik. Tutaj tanio ktoś wystawia te pety. Czemu tak tanio te pety wystawia? Dobra, poczekaj, może coś kupimy fajnego tutaj. Dobra, chyba już nie wystawia więcej. Idę z tej trade plazy, bo nie mogę patrzeć na te boty, które kupiły mojego peta. Dobra, i zmieniłem trade plaza, ale powiem wam, że już wiem, dlaczego tak tutaj stoją te konta. Ja myślałem, że to ludzie robią sobie na złość i jakby stają tak, żeby zasłonić cenę, żeby ktoś nie kupił tego peta. A to po prostu ktoś za tanio pety wystawia i wtedy dzieje się coś takiego właśnie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Nie wiem, co to jest, ale no zobaczcie, za 101 milionów jest Golden Huge Hellrock. Czy to da się kupić, czy... Nie wiem, ja się boję tego kupować. Tutaj się dzieją dziwne rzeczy. Nikt tego nie kupuje. Powiem wam, że naprawdę w Pet Simulatorze jakieś mega dziwne rzeczy są. No zobaczcie tutaj, nikt tego nie kupuje. Aha, to jest jakiś scam, powiem wam, zobaczcie tutaj. Nie wiem, ja tego nie kupuję, bo zobaczcie, tutaj ten gościu pisze, że sprzedaje za 100 milionów. Prawdopodobnie to działa tak, że w jakiś dziwny sposób te boty zmieniają cenę. Wrzucę pety do banku, żeby mieć tylko 100 milionów, chociaż powiem wam, że nie wiem, boję się nawet kupować, nawet jak będę miał 100 milionów, bo zobaczcie, że nawet nikt tych Hellrocków nie kupuje. Napiszcie mi, czy mieliście taką sytuację, no bo ja się pierwszy raz z czymś takim spotykam. Teraz ktoś je usuwa, jakby widzicie, nikt ich nie kupuje. Tylko ktoś się po prostu usuwa z tej deski tutaj. O co tutaj chodzi? Bo no nikt tego nie kupił, nie było tu żadnych takich, wiecie, efektów gemów. Nie wiem, kompletnie nie rozumiem, co się dzieje na tych trade plazach aktualnie, powiem wam. No i zobaczcie, teraz ktoś za 101 wystawił. No i teraz tutaj to znikło. Nie wiem, powiem wam, że to był jakiś dziwny scam, którego jeszcze nie do końca rozumiem. No ale no wolałem tego nie kupować, żeby przypadkiem zamiast za 100 milionów kupiło mi za 100 bilionów. Nie wiem, powiem wam, że odechciało mi się totalnie tego tradowania, bo dziwne są trade plazy. Potradujemy w kolejnym odcinku, wy sobie sprawdźcie film z mojego drugiego kanału i do następnego.